Serdecznie pragnę powitać wszystkich widzów oglądających ten film. Dzisiaj poruszymy temat depresji. Wspólnie pokonamy kilka mitów, a także potwierdzimy rzetelne informacje. Zapraszam do oglądania. Gdyby spytać kilkadziesiąt przypadkowych osób o to, z czym kojarzy im się depresja, nie zdziwiłbym się, gdyby najczęściej pojawiającą się odpowiedzią był smutek. Nawet po wpisaniu tego terminu w wyszukiwarkę zdjęć lub przeglądając artykuły popularno- albo pseudonaukowe poruszające ten temat, głównie możemy natrafić na ilustracje w postaci smutnych ludzi, siedzących gdzieś w kącie i płaczących we własne dłonie. Nie jest to bynajmniej skojarzenie bezzasadne, ponieważ długotrwałe obniżenie nastroju jest jedną z cech depresji. Czy można jednak powiedzieć, że smutek jest wszystkim, co nawiedza cierpiącą osobę? Tak naprawdę, spotykając na ulicy przypadkowego człowieka w depresji, a czasem nawet znając go całkiem nieźle, na pierwszy rzut oka bardzo trudno dostrzec jego problem. Takie osoby potrafią być aktywne, uśmiechnięte, skore do rozrywki i żartów. Wiele osób próbuje maskować trudności, nie dając poznać swojego prawdziwego stanu. Chociaż wewnątrz mogą cierpieć, nie zawsze będą to okazywać. To, że ktoś się dobrze bawi i czuje, absolutnie nie wyklucza u niego zaburzeń depresyjnych, ponieważ ta choroba wcale nie jest tożsama z permanentnym brakiem uśmiechu. Zdanie jest fałszywe. W naszym społeczeństwie wciąż można spotkać osoby mentalnie żyjące w dawnych czasach, gdzie psychologia dopiero raczkowała, a psychiatria skupiała głównie na poradzeniu sobie z problemami osób cierpiących na dolegliwości z wyraźnie widocznymi objawami, jak na przykład schizofrenia. Wówczas depresja była rzadko diagnozowana, przy czym należy pamiętać, że częstotliwość wykrywania nie jest tożsama z liczbą rzeczywistych zachorowań. Te osoby niekiedy uważają, że ludzie cierpiący z powodu depresji są po prostu smutni i tylko wmawiają sobie jakiś problem mentalny. Oczywiście niekiedy faktycznie może dojść do takiej sytuacji, jednakże zdecydowanie nie jest to zasada, a da się wykazać kilka różnic między rzeczywistą depresją a zwykłym smutkiem. Przede wszystkim u osób z tą chorobą przygnębienie utrzymuje się przez długi czas, dodatkowo może pojawiać się bez wyraźnej przyczyny. Charakterystyczne są nagłe spadki nastroju, nawet w momentach, kiedy mogłoby się wydawać, że sprawy układają się po myśli danego człowieka, a pozytywne zmiany w pozostałych aspektach życia nie zawsze idą w parze z poprawą stanu emocjonalnego. Osoba będąca po prostu smutną, ponieważ wydarzyło się coś nieprzyjemnego, wraca do dobrego nastroju, kiedy upora się z daną sytuacją, natomiast w przypadku depresji nie jest to tak łatwe zadanie. Przedstawioną tezę należy więc uznać za fałszywą.
Wielu zaburzeniom psychicznym towarzyszą dolegliwości somatyczne, czyli związane z ciałem. Nie inaczej jest w przypadku depresji. Należy pamiętać, że w jej efekcie pojawiają się często także duży stres, lęk oraz niepokój, które same w sobie wzbudzają w organizmie reakcję na poziomie nieświadomym. Do najbardziej typowych możemy zaliczyć częste bóle głowy, zaparcia, zmiany wagi ciała, które niejednokrotnie wiążą się po prostu ze zwiększonym lub zmniejszonym łaknieniem. Dodatkowo może wywołać całkiem poważne dolegliwości, jak różnego rodzaju choroby sercowo-naczyniowe. Depresja to nie tylko problem z umysłem, ale również przekłada się na funkcjonowanie całego organizmu. Zdanie jest więc prawdziwe.
Yeah!
Depresja, chociaż dokładnie opisana w katalogu chorób, ze względu na swoją niejednorodność, cały czas budzi pewne wątpliwości wśród badaczy. Niektórzy idą nawet o krok dalej i zastanawiają się nad sensem uznawania jej za oddzielną jednostkę chorobową. Prawdą jest, że depresja bardzo często towarzyszy innym dolegliwościom oraz jej przeżywanie różni się w zależności od osoby, którą dotknie. Można ją podzielić na wiele podtypów, w zależności od przyjętego modelu i innych okoliczności, które spotkały chorą osobę, jak i również sposobu, w jaki wpływa na pacjenta. Nie można powiedzieć, iż jest to problem, który u każdego człowieka objawia się tak samo. Jak najbardziej da się wyróżnić wiele odmian depresji. Jest to prawda.
Yeah!
Współczesna psychiatria dysponuje lekami, które w łatwy sposób potrafią przywrócić równowagę biochemiczną w mózgu i ograniczyć odczuwanie przyjemnych emocji u osób dotkniętych depresją. W takim wypadku mogłoby się wydawać, iż kilkumiesięczne przyjmowanie leków wystarczy, aby powrócić do normalności. Chociaż farmakoterapia faktycznie święci triumfy i pomaga wielu pacjentom poczuć się lepiej, należy wziąć pod uwagę, że problemy depresyjne często są bardziej złożone. Jak już przed chwilą się dowiedzieliście, istnieje wiele odmian tej choroby, a nie na każdą z nich leki działają równie efektywnie. Zdecydowanie najlepszą skuteczność odnosi się w przypadku depresji endogennej, charakteryzującej się zaburzoną pracą mózgu, do której często istnieje wrodzona skłonność. Nie znaczy to jednak, iż jednorazowa terapia załatwia sprawę na resztę życia. Ze względu na naturalne predyspozycje, problem często wraca co jakiś czas. Oddzielną kwestią są depresje egzogenne, czyli wywołane jakimś przykrym zjawiskiem, lub depresyjne zaburzenia osobowości, które pojawiają się w okresie dorastania i bez przebycia psychoterapii zazwyczaj zostają z człowiekiem do końca jego życia.
Chociaż i w takich przypadkach farmakoterapia jak najbardziej jest w stanie ulżyć pacjentowi, niekiedy jej skuteczność okazuje się co najmniej wątpliwa. Szczególnie w przypadku zaburzeń o charakterze osobowościowym trudno mówić o jakimkolwiek wyleczeniu, ponieważ nawet w przypadku poprawy stanu pacjenta zmiana jedynie maskuje problemy ukryte głęboko w podświadomości, a niejednokrotnie przyjmowane leki nie są w stanie w ogóle pomóc, zostawiając jako jedyną opcję proces psychoterapeutyczny. Mimo że nie w każdym przypadku problem z depresją da się załatwić za pomocą leków, to jednak nie można również odmówić im wysokiej skuteczności, a wciąż pojawiające się nowe generacje specyfików tylko ją podnoszą. Nie pozostaje nic innego, jak powiedzieć, że teza, chociaż tylko częściowo, to jednak jest prawdziwa. Zdarza się, iż osoby mniej świadome osiągnięć współczesnej diagnostyki zarzucają cierpiącym z powodu ciężkiej depresji lenistwo, w taki sposób interpretując ich skłonność do spędzania nadmiernej ilości czasu w łóżku czy ciągłe uczucie przemęczenia. Nie można wykluczyć, iż istnieją osoby faktycznie będące po prostu leniwe, które usprawiedliwiają swoje zachowanie rzekomą depresją. Jednak w przypadku osób, których ten problem dotyczy naprawdę, stawianie znaku równości jest nieuczciwe. Demotywacja, płynąca z poczucia bezcelowości w życiu i braku wiary w powodzenie podejmowanych działań, połączona z ciągłym poczuciem zmęczenia, jest czynnikiem ograniczającym efektywność wykonywanej pracy. Nie wynika jednak z chęci ucieczki od zadań, a jest zakorzeniona w negatywnej percepcji świata. Osoby chore na depresję często chcą wykonywać różne czynności, jednak problemy z podejmowaniem decyzji oraz ogólne poczucie bezsensu hamują ich zapędy, dodatkowo wzmagając ich własne poczucie winy, płynące właśnie z przekonania o byciu leniwym. Trudno jednak je o to oskarżać, ponieważ depresja nie polega na celowym wymigiwaniu się od pracy, a jedynie może ją utrudniać, w wyniku swojego druzgocącego wpływu, jaki niejednokrotnie ma zarówno na umysł, jak i ciało chorego. Należy więc uznać, iż jest to fałsz. Z tematem samobójstwa związanych jest wiele mitów, które być może omówimy w innym odcinku. Nie znaczy to jednak, że teraz nie poszukamy odpowiedzi na pytanie o związek depresji z tym czynem. Okazuje się, iż tak naprawdę wiele skutecznych prób samobójczych jest popełnianych przez osoby, które wcześniej nie skarżyły się na żadne problemy depresyjne oraz według otoczenia nie przejawiały żadnych skłonności w tym kierunku. Depresja sama w sobie często jest powiązana z niższą aktywnością. Nawet kiedy występują myśli samobójcze, chory niejednokrotnie nie może się zdecydować na ich realizację ze względu na objawy takie jak ogólne zniechęcenie do robienia czegokolwiek lub problemy z podjęciem decyzji.
Udało się ustalić, że zazwyczaj najbardziej niebezpieczne są początki terapii, kiedy poprawa jest niesymetryczna, to znaczy zwiększa się stopień aktywności chorego, jednocześnie ogólny nastrój wciąż pozostaje na niskim poziomie. Wtedy łatwiej jest zrealizować to marzenie, którym wcale nie jest śmierć sama w sobie, a ucieczka od towarzyszącego życiu cierpienia. Ogólne poczucie bezsensu i głębokiego smutku niejednokrotnie popycha cierpiących do tego tragicznego rozwiązania. Dlatego tak ważne jest, aby te osoby miały wsparcie ze strony przyjaciół oraz rodziny. Pamiętajmy o możliwych konsekwencjach depresji, będąc przy ludziach, których dotknęła, jednocześnie wiedząc, iż chociaż nie tylko ona niesie takie zagrożenie, to jednak teza o tym, iż czasami prowadzi do samobójstwa, jest prawdziwa. Kiedy ludzie spotykają się z cierpieniem innych, wbrew pozorom, często próbują im pomóc, sprawić nieco ulgi. Popularnymi frazesami są zwykłe „wszystko będzie dobrze” lub nieco agresywne „weź się w garść”. Chociaż trudno zarzucić osobom używających takich sformułowań złe intencje, ponieważ zapewne wypowiadają te słowa z troski i chęci pobudzenia chorego, ich skuteczność może być jednak bardzo wątpliwa. Osoba w depresji zazwyczaj cały czas stara się wziąć w garść, a walka ze zmęczeniem i demotywacją to jej codzienność, którą jednak bardzo trudno wygrać. Tak samo kłopotliwe jest uwierzenie, że wszystko będzie dobrze, gdyż choroba wpływa na postrzeganie świata i rysuje przyszłość w czarnych barwach, uniemożliwiając zmianę podejścia w tak łatwy sposób, jak pod wpływem jednego zdania. Mimo dobrych chęci, takie słowa niestety nie pomagają w walce z depresją. Teza jest fałszywa. W niektórych przypadkach depresji częstym problemem są trudności ze wstawaniem rano z łóżka, kiedy osoba odczuwa duże zmęczenie oraz silną potrzebę zapadnięcia w dalszy sen. Jawiąca się niektórym perspektywa kolejnego, trudnego dnia, pełnego problemów i wyzwań, skutecznie może zniechęcać do jakiejkolwiek aktywności. Natomiast przeciwnie jest wieczorem, kiedy uczucie nadchodzących trudności zostaje zastąpione poczuciem, że jednak udało się jakoś ten dzień przetrwać, a być może nawet nie okazał się taki okropny, jak zakładano. Wpływa to pozytywnie na nastrój, dlatego często zdarza się, iż faktycznie osoby dotknięte depresją wieczorem lżej odczuwają swoją dolegliwość, a czasami objawy ustępują nawet całkowicie. Niestety nie jest to bezwzględna zasada, dlatego teza jest tylko częściowo prawdziwa.
Ograniczona ochota na kontakty towarzyskie, zmęczenie wśród ludzi, chęć pozostawania w domu, skłonność do analizowania własnych czynów. To wszystko rzeczy znane introwertykom, jak i również potencjalne objawy depresji. Czy w takiej sytuacji możemy powiedzieć, że jest to jedno i to samo? Okazuje się, iż introwertycy faktycznie częściej wpadają w depresję, jednak równocześnie nie można powiedzieć, iż każdy na nią cierpi. Ich sposób funkcjonowania, chociaż dla bliskich może być czasami niepokojący, to jednak zazwyczaj pozwala im na bycie szczęśliwymi, pełnymi radości ludźmi. Jego odmienność od powszechnie znanych standardów nie powoduje automatycznie cierpienia i dolegliwości psychicznych. Nie pozostaje nic innego, niż uznać to zdanie za fałszywe. To już koniec dzisiejszego odcinka. Dziękuję wszystkim widzom za uwagę. Jeśli macie jakieś pytania lub chcielibyście podyskutować na któryś z omawianych tematów, serdecznie zapraszam do sekcji komentarzy. Jeśli jesteście zadowoleni z zaprezentowanego materiału, zostawcie łapkę w górę, a jeżeli chcecie być na bieżąco z następnymi porcjami wiedzy, subskrybujcie kanał. Kłaniam się nisko i do zobaczenia.